Pewnie już słyszeliście, że Los Angeles przeżywa horror.
The devastation is complete and just jaw-dropping.
Officials now say thousands of structures have burned to the ground.
Ale jest jedna rzecz o tych pożarach, o której pewnie nie wiecie, a którą chciałbym wam pokazać. Otóż szóstego stycznia, czyli dokładnie jeden dzień przed rozpoczęciem tych pożarów, miała miejsce tak zwana gala Golden Globes. Jest to gala, czy po prostu event, na którym wręczane są nagrody dla najlepszych aktorów, reżyserów z Hollywood i tak dalej. W tym roku tą galę prowadziła Nikki Glaser, bo oni zawsze mają jakąś osobę, która robi im po prostu entertainment, zabawia ich, robi żarty i tak dalej, żeby, wiecie, było śmiesznie. I zobaczcie, co ta Nikki powiedziała.
So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout-outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town. Ah, no surprise in this godless town. Ah.
Jeśli myślisz, że możesz brać wizerunek Boga do swoich żarcików, wizerunek świętego, mocnego Boga w takim miejscu bezbożnym jak Hollywood, o którym robiłem już nagrania, gdzie udowodnione jest w stu procentach, że ci ludzie służą jawnie diabłu.
You, if your if your ultimate goal is to be famous, then you're gonna do a lot to do, to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil.
Honored to be able to receive this amazing award from the devil, from from the devil, from from the devil, from from the devil, from from the depths of my soul.
You know, it's sounding a little bit strange, and I'm like, if you don't get this right now, I swear to Lucifer, I'm gonna.
Who wants to pray to the devil with me? Who's in with me? Come on, hey, let me see those horns.
I swear I wanted to be like the Amy Grant of music.
Yeah.
But it didn't work out, and so I sold my soul to the devil. It didn't work out, and so I sold my soul to the devil.
I robią sobie z tego żarty, żarciki, tak jak tutaj. To jest nie pierwszy raz, kiedy oni sobie robią żarty z tego, że po prostu cisną po Panu Bogu, tak? I to było szóstego, słuchajcie, stycznia. Dzień później, jak widzicie, zaczęło się piekło w Los Angeles. Wszystko zaczęło płonąć. Tak jak ona powiedziała, to są jej słowa. Acceptance speeches were on fire, że one były ogniste, te ich, wiecie, przemowy, tak? Że takie były dobre, że aż ogniem, ogień z nich szedł.
No to masz ogień, pa, pani Niki. Ma pani ogień w tym momencie, bo Bóg nie da się z siebie naśmiewać. To jest napisane w Słowie Bożym wielokrotnie. Jest napisane: radujcie się, święci. Radujcie się, jak widzicie takie rzeczy, bo to jest sąd Boga, który się rozpoczyna. To jest dopiero początek sądu nad tymi wszystkimi diabelskimi ośrodkami muzycznymi, filmowymi, które wypuszczają syf na cały świat, grzech propagują od wielu, wielu, wielu lat. A
Od zadawania koncepcji i odbierania koncesji Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji miała zarówno konstytucyjnej. I mieliśmy zmianę w artykułu osiemdziesiąt czwarty obowiązki Krajowej Rady, między innymi stanie na straży wolności słowa, dbanie o interesy publiczne, czyli przeszkadzanie interesom publicznego w mediach i dbanie o dostęp do informacji obywateli. Więc słowa ministra Gawkowskiego to w ten sposób. Minister Gawkowski, nie wiem czy we własnym imieniu, czy całego rządu, chciałby odebrać obywatelom dostęp do informacji. I tutaj dochodzimy do takiego centralnego punktu współczesnej cywilizacji, mianowicie czym jest wolność słowa, a czym jest wolność prasy. To są dwie różne rzeczy. Wolność słowa to jest możliwość wypowiedzenia każdej opinii na dowolny temat w sposób odpowiedzialny, bez obawy o jakieś represje cenzuralne czy represje fizyczne, typu ukaranie kogoś za to, że coś mówi. Natomiast wolność prasy to jest taki stan w państwie, można to nazwać hipostazą, mówiąc językiem filozoficznym, że którzy
Maksymalnie, które grozi tym, którzy prowadzą właśnie tę krytykę, czy tłumienie krytyki prasowej. Ale to jest pojęcie niejasne. Gdzie jest granica tego, co jest próbą cenzury, co jest, gdzie jest granica tego, co jest próbą tłumienia krytyki prasowej? No my w telewizji Republika wielokrotnie krytykowaliśmy polityków rządzącej koalicji, wielokrotnie krytykowaliśmy tak jak pana ministra premiera Gawkowskiego, również krytykowaliśmy. Gdzie jest granica tego, co wolno powiedzieć politykowi, krytykując media, a to, czego nie wolno powiedzieć, nie wolno zrobić?
To jest właśnie sprawa nie do końca skodyfikowana, bo jest mowa o tłumieniu krytyki prasowej, że jest zabronione. To jest artykuł prawa prasowego i dlatego się wypowiadam na ten temat, ponieważ daje mi do tego legitymację. Jego wypowiedź mamy w kontekście rzekomej, nie wiadomo czy rzeczywistej groźby śmierci w stosunku do pana Owsiaka, którą wypowiedział ktoś, o czym powiedział pan Owsiak, i stało się to rzekomo z przyczyny nagonki, którą prowadzi Republika na pana Owsiaka. Jak się wyraziło to w mediach wielu
Słyszeliśmy takie sformułowanie, że pod wpływem reportażu na antenie telewizji
pod wpływem reportażu na antenie Republiki.
Nice and slow.
Więc po pierwsze, w tym, w tym stanie, w tej sytuacji chaosu i bezprawia, które w Polsce w tej chwili obowiązuje, a nie prawo, nie jesteśmy pewni, czy w ogóle takie wydarzenie miało miejsce, bo nie możemy wierzyć organom prokuratorskim, policyjnym i tym podobnym, o których już wiemy, że są do dyspozycji rządzących, którzy nie przestrzegają prawa. Więc tutaj duże mieszanie polityczno-prawne, mówiąc, że groźba znajdzie jakiegoś tam powodu, czy koloru skóry i tak dalej. Więc tutaj nawias. Druga sprawa to jest kwestia pewnej kalki, którą sądzę pan Gawkowski, takie zdarzenie miało miejsce, ale pewnego rodzaju propagandowa kalka w mojej opinii tutaj jest używana, żeby opinię publiczną przygotować do jakichś represji w stosunku do Republiki. W mojej ocenie te audycje, które w tej chwili są analizowane, no ale ja staram się śledzić, co się dzieje w świecie medialnym. Te materiały, które tam śladów, nazwijmy to mowy nienawiści, jakie zostały użyte przez pana Gawkowskiego i w ogóle przez ten sposób medialny.
Because of the glare. Okay, it's fine. Okay, yeah, no problem. Just have to stay on the, the eastern side now for the most part because it's so so much glare.
Tam, jest, tam są pytania przede wszystkim o przejrzystość tej fundacji, którą pan Owsiak kieruje, i o finansowanie, zwłaszcza tej kwestii powodzian, bo tam poszły publiczne pieniądze i od tego się wszystko zaczęło.
Ja tylko dodam, jedyny reportaż, jaki w tym czasie, o którym mowa, był na naszej antenie, tam użyto sformułowania reportaż, to reportaż dotyczący sposobu, w jaki nie udzielano pomocy powodzianom na terenach powodziowych, a to prowadziło do konferencji prasowej, do pytań na konferencji prasowej, której nie mieliśmy żadnego reportażu.
Mowa nienawiści trzeba mówić w stosunku do dziennikarzy zagranicznych, gdy się mówi na przykład o polskiej obazie konspiracyjnej. No, że to jest język nienawiści w stosunku do Polaków na bazie konspiracji chińskiej. Wtedy zagraniczni dziennikarze rozumieją, że to jest polski język konspiracyjny. Natomiast w Polsce w ogóle nie ma tego.
Platformy publicznej, bo akurat z, tego, z tej platformy korzystam, zarejestrowanej w innym państwie platformy, z którą ja, zapisując się do niej, podpisałem jakiś rodzaj porozumienia, ja jestem użytkownikiem i chcę tam na przykład napisać, że ta kartka papieru jest biała. I napiszę to, że ta kartka papieru jest biała, to jakiś urzędnik może uznać, że napisanie przeze, przeze mnie kartka jest biała jest niezgodne do prawa.
Żadnej roboty, żeby.
Dzisiejszy.